Miejsce czterdzieste ósme. Peugeot pięćset osiem S W.
Pokażę, jak to wygląda, przypomnę sobie. A tak, o tak, o tak. I to jest prawdziwy lew.
Lew, który podróżuje ze statkiem lwiątek, bo S W to oczywiście kombi, w którym, co zdarza się rzadko, pomniejszono podstawowy parametr kombiaka, czyli pojemność bagażnika. Kufer jest mniejszy o trzydzieści litrów niż w pierwszej generacji. To poświęcenie na rzecz kapitalnego wyglądu.
Ja kompletnie podziwiam Peugeota za stworzenie tego takiego pierwszego concept cara, który nawiązuje do klasyki, a z jednej strony jest samochodem elektrycznym, to był e-Legend bodajże się nazywał ten Peugeot, który wprowadzał dokładnie tą linię i jak <laughs> zobaczyłem tego Peugeota e-Legend na żywo, to zwariowałem.
pięćset osiem kombi miała niezłą bazę. Słuchajcie, jej protoplasta, sedan, e, albo jak kto woli czterodrzwiowe coupé, bo tak też jest nazywany, to jeden z najładniejszych samochodów Genewy dwa tysiące osiemnastego roku. Po prostu wszyscy padli na kolana na jego widok, no i myślę, że w przypadku wersji bagażowej francuskim stylistom udało się tego projektu nie zepsuć.
Jest sześć silników do wyboru. Najtańsza wersja ma diesla i sto trzydzieści koni. Najmocniejszy benzyniak to dwieście dwadzieścia pięć koni. Wyjeżdżając nim z salonu, będziemy biedniejsi o przynajmniej sto osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Takie auta kupuje się wyłącznie oczami. Przejeżdżacie koło salonu w drodze do pracy, widzicie go na podjeździe, zatrzymujecie się, wysiadacie, wchodzicie do salonu, łapiecie najbliższego sprzedawcę za poły marynarki i mówicie to, to tylko jak najszybciej. Potem wracacie do domu, ślinicie się podczas oczekiwania na ten samochód i robicie tylko jedną rzecz w międzyczasie. Załatwiacie sobie abonament w najbliższej firmie laweciarskiej. Ale ja to szanuję, zrobiłbym podobnie. Piękny wóz. Piękny, obłędny.
Podobno Francuzi nie budują awaryjnych samochodów, tylko najlepiej na świecie wiedzą, jak obliczyć, co i kiedy ma się popsuć. Ale na szczęście nie wszyscy kupują samochody na zimno, używając wyłącznie rozsądku. Biorąc pięćset osiem, będziemy mieli jednego z niewielu kombiaków z drzwiami bez ramek.
No, powstał kolejny bardzo ładny samochód. pięćset osiem już w wersji sedan była naprawdę piękna. Chyba nawet dałem jej nagrodę podczas targów poznańskich. Tak, bo to jest taki sedan, jakiego naprawdę dawno nie było. Wydawało się wtedy, że ten segment wymiera, a jednak okazuje się, że nie wszyscy muszą jeździć samochodami, które nad ziemią stoją nieco wyżej.
Zwłaszcza że suwy coraz mniej przypominają terenówki, a bardziej napompowane auta typu kombi, a więc koło się zamyka.